Witajcie, dzisiaj zrobimy sobie quiz o Wielkanocy. Zobaczymy sobie, jak dużo wiem o Wielkanocy. Robiliśmy coś podobnego na Boże Narodzenie, z tego co pamiętam. A dzisiaj zrobimy sobie właśnie o Wielkanocy, ponieważ niedługo jest Wielkanoc. Już powoli czuć ten wielkanocny klimat. Ja osobiście wolę święta Bożego Narodzenia. Możecie napisać, które święta wy bardziej wolicie, bo wiem, że są zwolennicy też świąt Wielkiej Nocy. Ja dużo bardziej wolę jednak te święta Bożego Narodzenia, ale i tak zobaczymy sobie, jak dużo wiem właśnie na temat tej Wielkiej Nocy, więc myślę, że możemy już ten quiz sobie zaczynać. Kiedy święci się palmy? W Wielką Sobotę, w Niedzielę Palmową, tydzień przed Wielkanocą, w Niedzielę Wielkanocną na uroczystej porannej mszy. Nie, na porannej mszy się koszyczek daje, nie? Więc przed Wielkanocą. Jest to poprawna odpowiedź, kochani. Uff. Co wkładamy do koszyczka wielkanocnego? Wiele w sumie rzeczy można włożyć. Ja postaram się powiedzieć bez tego. Przede wszystkim bardzo ważną częścią jest zrobienie baranka z masła. Baranek z masła musi być. W tym roku może zrobię takiego baranka. Mam nadzieję, że nikt nie wpadnie na pomysł, żeby wziąć kupnego, ponieważ no kupne jednak no nie są tak fajne jak własnoręcznie. Może i są ładniejsze niż niektóre baranki, ale jednak jak się zrobi własnoręcznie swojego baranka z masła, to jest lepiej, nie? Boże, jaki my temat poruszamy. Ale tu daje się właśnie tego baranka, daje się jeszcze chleb, daje się wędliny, jajko i ewentualnie jakieś gałązki i pisanki. W symbolicznej ilości to, co znajdzie się na wielkanocnym stole. Jajka, chleb, baranek, wędlina, sól i pieprz, chrzan. No, w miarę. Palmę, wodę do poświęcenia i prezenty od zajączka, no to nie. Czekoladowego zająca i cukrowego baranka w towarzystwie palmy. Nie, to pierwsze. Jest to dobrze, może będę miał 100%. Na jakim oceanie znajdziemy Wyspę Wielkanocną? Spokojnym, to akurat wiem, ponieważ to nie jest na temat Wielkiej Nocy, a bardziej na temat geografii. Czy kraszanki są zawsze jednego koloru? Kraszanki? Nie wiem, co to jest, ale dajmy, że tak. No i jest to poprawna odpowiedź. Strzeliłem. Co symbolizuje wielkanocne jajko? Pokój na świecie, oczyszczenie z grzechu, nowe życie. Nowe życie chyba najbardziej pasuje, nie? Bo z jajka się rodzą zazwyczaj ptaki albo gady. Więc nowe życie chyba. No i jest to poprawna odpowiedź. Jaką funkcję ma sól w święconce? Chroni przed łamaniem postu, chroni przed zepsuciem, chroni przed złymi duchami. Przed złymi duchami. A nie, chroni przed zepsuciem. Przed zepsuciem chroni. Tego nie wiedziałem. Wśród zwierzątek wielkanocnych nie znajdziemy króliczka, kurczaka, baranka.
Króliczka, bo zajączek jest. Mądre, to było akurat dobre pytanie. Ile dni według tradycji zawsze trwa Wielki Post? 40. Możecie dać znać w komentarzu, czy wy obchodzicie Wielki Post. Ja bym nie potrafił obchodzić Wielkiego Postu. Poza tym jestem osobą agnostycyst. No wiecie, ten. Musicie to wpisać. W czasie świątecznego śniadania wielkanocnego dzielimy się jajkiem na miękko, śledziem, jajkiem na twardo. Jajkiem na twardo. Jak można śledziem? Kto w ogóle wpadł na pomysł, żeby dać do tego zestawienia śledzia? Jedliście kiedyś śledzia? Ja bym nie potrafił zjeść śledzia. Święto lejka to lany poniedziałek, wtorek po lanym poniedziałku. Nie ma takiego pojęcia. Lany poniedziałek. 8 na 10. Świetnie ci poszło. Dobra, poszukajmy innego. Chciałem na samych quizach, ponieważ na samych quizach jest fajne. Są. Ale chyba nie ma już na samych quizach. Dobra, wejdźmy w inne quizy, zobaczymy, jak dobrze znam. To było 10 pytań. Do zwierzątek wielkanocnych nie należy. I znowu mamy coś podobnego. Czekajcie, musimy rozpocząć quiz, ponieważ ja w ogóle jeszcze tego nie mam. Dobra. Będzie 15 pytań, okej. Zajączek, baranek, wąż. Wąż. Palmy święcimy. Tydzień przed Wielkanocą, 2 tygodnie przed Wielkanocą, 3 tygodnie. Tydzień. Kolejne pytanie. W koszyczku wielkanocnym nie znajdziemy. O, to może być ciekawe. Jajka, marchewki, soli. Marchewki. Chyba. Prima Aprilis obchodzi się 1 kwietnia oczywiście. Miałem wam zrobić psikusa, ale jakoś nie miałem pomysłu, żeby zrobić jakiegoś psikusa śmiesznego. W święta wielkanocne pieczemy. Mazurek, tort, nic nie pieczemy. No w sumie nic nie pieczemy. Tak mi się wydaje, nic nigdy nie piekłem. Śmigus dyngus to inaczej lany poniedziałek. Był chyba... Na kanale jest w ogóle prank. W zeszłym roku robiliśmy pranka tego. Na Śmigus dyngus oblewaliśmy mojego tatę wodą. Wielki Post poprzedzający Wielkanoc kończy się. O kurde. Wielki Czwartek, w Niedzielę Palmową, Wielką Sobotę. Wielki Czwartek dajemy. Jakoś tak najbardziej pasuje. Pisanki to plecione koszyczki, wielkanocne ciasta, pomalowane jajka. Pomalowane jajka, ale nawet zdjęcie dali, to w ogóle dziwne takie. Wielkanoc prezenty dzieciakom przynosi. Kurczaczek, zajączek, baranek. Zajączek przynosi.
Jajko wielkanocne jest symbolem nowego życia, szczęścia, płodności. Nowego życia to już zaznaczyliśmy. Może będziemy mieli 100%, kochani. Wielkanocny chleb jest symbolem dobrobytu, hałasu, apetytu. Dobrobytu zaznaczę, ale nie wiem, czy to będzie dobrze. Wielkanocna wędlina jest symbolem biedy, zdrowia, choroby. Wędlina czego może być? Zdrowia dajmy. Wielkanocna sól symbolizuje oczyszczenie. Wielkanocny pieprz symbolizuje. Kurczę, to wszystko coś symbolizuje? Apetyt, nieśmiertelność, nowe życie. Nieśmiertelność, pieprz. Pieprz nieśmiertelny. W trakcie śniadania wielkanocnego dzielimy się. To oczywiście jajkiem. Twój wynik to 14 na 15. Co miałem źle? Zaraz zobaczymy, co miałem źle. Jestem naprawdę też ciekawy, co ja miałem źle. To w ogóle będzie tu? Gdzie to jest? No cóż, dziwne, nie mogłem znaleźć. Dobra, musimy wejść w jeszcze raz jakiś jeden quiz zrobić. Jeszcze tak co najmniej sobie jeden zrobimy. Wielkanocny quiz wpiszmy. Zobaczymy, co tam wyskoczy. Czyli quiz wielkanocny, dobrze. Wejdźmy sobie w czyli ten quiz wielkanocny. Rozpoczynamy quiz. Rozpocznij quiz, ładuje się. Ładuje się i tak. Ile będzie pytań? Będzie 13 pytań, kochani. Czemu Wyspa Wielkanocna zawdzięcza swoją nazwę? Została odkryta w niedzielę wielkanocną. Na cześć zmartwychwstania Jezusa jej mieszkańcy tworzyli monumentalne posągi. Jej mieszkańcy szczególnie hucznie obchodzą święta wielkanocne, karnawał wielkanocny. W niedzielę wielkanocną 1552 roku jej mieszkańcy zostali w cudowny sposób ocaleni przed atakiem najeźdźców. Ostatnie? Nie. Została odkryta w niedzielę wielkanocną. Jakoś te dwa pozostałe mi nie pasowały, ponieważ te posągi były przede wszystkim przed Jezusem. A co tam jeszcze było? Z tym karnawałem, ale to dziwne było. Na pamiątkę jakiego wydarzenia obchodzimy święta wielkanocne? Narodzin Jezusa, wniebowstąpienia Jezusa, śmierci i zmartwychwstania Jezusa, zawarcia przymierza na górze Synaj. Boże, co to za religijny quiz? Śmierci i zmartwychwstania Jezusa. Jak w tradycyjny sposób uzyskać charakterystyczno brązowo-czerwony kolor pisanek? Matko, co to za trudny quiz jest w ogóle? To jest najtrudniejszy quiz, który dzisiaj robiliśmy.
Gotujemy je korą brzozową, gotujemy je owocami tarniny, gotujemy je w łupinach cebuli, gotujemy je młodym żytem. Korą brzozową? Nie, gotujemy je w łupinach cebuli. W łupinach cebuli? Mhm. Jaką tradycyjną nazwę naszą widoczną na fotografii ciasta? Mazurki, sękacze, baby wielkanocne, strucle, kałacze. Mazurki dajmy, bo już się dzisiaj powtórzało. Jest to poprawna odpowiedź, kochani. W jaki sposób wyznaczana jest data Wielkanocny? O, tego nie wiem w sumie. Wypada zawsze w pierwszą niedzielę kwietnia, możliwe. W latach przestępnych wypada w ostatnią niedzielę marca. W latach zwykłych w pierwszą niedzielę kwietnia. O matko. Wypada zawsze w ostatnią niedzielę astronomicznej zimy. Wypada zawsze w pierwszą niedzielę po pierwszej wiosennej pełni księżyca. Daty Wielkanocy wyznacza papież co 10 lat. Papież? Jeszcze jak? Jak to? Z księżycem? Ale jaja. W którym kraju odbywa się widoczna na zdjęciu niezwykle widowiskowa procesja wielkanocna? Mamy tutaj taki obrazek. Ja rozpoznam i rozpoznam to bez tego. Czerwone budynki charakterystyczne dla Ameryki będą Chile? Nie, Hiszpania. Kurde. Byłem blisko. No cóż. No w sumie. Chciałem być mądry. Pod którą z poniższych nazw nie kryje się określenie rodzaju pisanek? Wirowanki, drapanki, ażurki, kraszanki. Drapanki chyba. Wirowanki, aha. Do 2014 roku najdłuższa palma wielkanocna miała. Co to jest za trudny quiz? Dokładnie 55,4 metra długości, o matko. Prawie 100 metrów długości, niecałe 22 metry długości, ponad 33 metry długości. 33 jest najbardziej poprawną odpowiedzią. Dobrze, ja jestem jednak matematyczny chłopak. Żartuję. W jaki dzień obchodzimy Śmigus Dyngus? W Wielki Piątek, w Niedzielę Wielkanocną, w Wielką Sobotę, w Poniedziałek Wielkanocny. W Poniedziałek Wielkanocny, kochani. Którego dnia Wielkiego Tygodnia obchodzona jest Liturgia Światła? W Niedzielę Wielkanocną przed świtem, Wielki Czwartek w południe, po zmroku w Wielką Sobotę, Wielki Piątek po zmroku, Wielki Piątek po zmroku. Nie. W Wielką Sobotę po zmroku. Ile procent Polaków według badania CBOS święci corocznie pokarm w Wielką Sobotę? 65%. 95?
Czym jest... O kurczę, nie przeczytam, bo tu jest jakaś rosyjska nazwa najprawdopodobniej. Tradycyjna potrawa wielkanocna u chrześcijan wyznania prawosławnego. Jest to duża babka z makiem lub serem. Jest to duży słodki chleb. Są to jaja zapiekane w cieście ze słodką polewą. Są to maleńkie lukrowane babeczki. Wyglądają na duże, takie obszerne. Jest to duża babka z makiem lub serem? Nie, jest to duży słodki chleb. O matko. Które zwierzę nie jest symbolem Wielkanocy? Zajączek, osiołek, kurczaczek, baranek, osiołek. Biedny osiołek. Przeliczam i zobaczymy, ile mamy. Ten quiz był najtrudniejszy. Obstawiam, że będzie tak 9. 5 tylko! Twój wynik nie jest najlepszy, ale nie przejmuj się. Za oknami wiosna, przyroda budzi się do życia. Ble, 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 ble. Kochani, jeśli ten odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę do góry. Będzie mi naprawdę miło, jeżeli ją zostawicie. Możecie też zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A my widzimy się już jutro w kolejnym odcinku, który pojawi się jak codziennie o godzinie 16:00. Pa, pa!